Główny Inspektorat Farmaceutyczny może podjąć decyzję o wycofaniu produktu leczniczego leku z rynku, czy też o wstrzymaniu obrotu produktu leczniczego. Najczęściej wiąże się to z wadami jakościowymi. Dlatego bardzo ważne jest, żeby śledzić portale branżowe, bo musicie mieć świadomość, że czasem lek, który macie w domu, może podlegać decyzji o wycofaniu go z obrotu i wtedy trzeba taki lek odnieść do apteki na podstawie obwieszczenia Głównego Inspektora Farmaceutycznego. Dlatego warto jest śledzić decyzje w takich sprawach Głównego Inspektora Farmaceutycznego, bo te decyzje są publikowane w odpowiednim miejscu na stronie rządowej i ja w dniu dzisiejszym wklejam Wam link do takiego miejsca, w którym możecie sobie te decyzje odczytać, ściągnąć na dysk, choćby po to, żeby mieć pod ręką numer seryjny produktu leczniczego podlegającego takiej decyzji. Tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się, cześć.